Na mojej misji wybieram slot Mi osiem niewłączony, bez uzbrojenia. Zamykam teraz szybę lewym przyciskiem myszy i wyrzucam pilotów, prawy Shift P. Przełączam się teraz na siedzenie środkowe, bo na środkowym siedzeniu o wiele łatwiej włączyć całe systemy śmigłowca. Pierwsze co robię, to wyłączam hamulec ręczny dla wirnika. Następnie włączam baterię, jedną i drugą. Teraz bezpieczniki uzbrajam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Możecie się bawić ręcznie oczywiście każdym przełącznikiem, ale komu się chce. Włączam teraz system gaśnic, muszą być one na off na razie i fire extinguisher na górną pozycję. Włączam pompę paliwa, raz, dwa, trzy, serwisyjny lewy, prawy bak i zawory paliwa, raz, dwa, zamykam te tutaj covery. Teraz mogę włączyć A P U, czyli zapasowy generator mocy. Klikam na górę przyciskiem prawym na start i klikam przyciskiem tutaj na start. Jest auto ignition, czyli A P U się włącza i tutaj ta wskazówka będzie pokazywać temperaturę A P U. Ona nie powinna przekraczać siedmiuset dwudziestu stopni i za chwilę się ustabilizuje na pewnym poziomie i wiadomo wtedy, że A P U działa. Olej w normie, obroty w normie, możemy startować dalej. Na prawym wallu mamy tutaj dwa przyciski do inwerterów, czyli do przetwornicy. Na razie sto piętnaście przestawiamy na prawym przyciskiem myszy na pozycję manual. Można teraz włączać silniki, ale zanim ja włączę, ja wiem, że to jest trochę niezgodnie z manualem, ale jednak zanim ja włączę tutaj te dwa zawory paliwa od razu już włączam. Mi osiem ma dwa silniki, lewy i prawy. Uruchamia się je tak, że no, w prawdziwym życiu od zawietrznej, czyli jeżeli wiatr wieje z prawej strony na lewą, to powinienem ustawić najpierw lewy silnik. I w prawdziwym życiu również robi się trochę tak, że uruchamia się na zmiennie, czyli raz jak startuje, startuje na przykład z lewego, drugi raz z prawego i tak dalej, i tak dalej. W grze nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Uruchomimy najpierw lewy silnik, lewy przycisk myszy i prawy przycisk myszy, żeby dać na pozycję start. Teraz naciskam na przycisk start i czekam około dwóch do trzech sekund. Starter on. I tutaj teraz na tym wskaźniku będę widział pierwszą igłę, bo uruchamiam pierwszy silnik, która dojdzie do powiedzmy do godziny dziewiątej i to będzie siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent obrotów. Silnik ustabilizował się na tej godzinie dziewiątej, czyli powiedzmy siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent obrotów. Możemy teraz włączać drugi silnik. Oczywiście tutaj było widać, że rotor zaczynał się rozkręcać i już powiedzmy tam się kręci. Teraz prawy silnik, prawy silnik jest, start znowu, trzymam z dwie trzy sekundy. Starter on, druga igła. Druga się igła ustabilizowała, obroty głównego wirnika będą na, gdzieś tam na poziomie czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu procent. Teraz możemy przepustnicę przełączyć na maksymalny ciąg, czyli klikamy przycisk PageUp i powoli, spokojnie obracamy aż do pozycji maksymalnej.
Będę patrzył tutaj na R P M-y, czyli obroty głównego rotoru, aż one dojdą gdzieś tam do, w okolicy dziewięćdziesięciu pięciu procent i się ustabilizują. Jeszcze przeciągam, jeszcze. Ok, mamy maksymalny gaz. Włączam teraz generatory prądu, jeden i drugi, prostowniki raz, dwa, trzy i inwertery teraz na pozycję auto, jeden i drugi lewym przyciskiem myszy. Skoro zasilanie jest teraz silników, mogę wyłączyć A P U, czyli A P U off. E, tutaj ta igła temperatury zaś będzie powoli spadać. Teraz systemy. Na prawym wallu, na górze, system dopplerowski, e, z kompas oraz wysokościomierz. Dodatkowo jeszcze włączam radio i, e, światło dla systemu dopplerowskiego. Natomiast po drugiej stronie włączam również sztuczny horyzont lewy, e, żyroskop oraz informacje głosowe o jakichś tam ewentualnych, e, o awariach i limiter dla, e, ogonowego o, e, rotoru. Teraz dla komunikacji przełączam się albo na prawym stronie tutaj I C S lub tutaj po lewej stronie jest I C S. Przełączam się na I C S, ponieważ jeżeli chcecie się przezbroić, e, to trzeba być w tej pozycji najlepiej. Jeżeli chcę się przezbroić, czyli zabrać paliwo albo uzbrojenie, naciskam przycisk radia, e, Interphone albo główne radio D C S-a, czyli lewy ukośnik koło Entera, jestem w trybie main i tutaj wtedy ground crew, rearm, refuel i mogę prze-, przezbrajać, jeżeli chodzi o uzbrojenie i paliwo. Ja w tej wersji, w tym slocie się nie przezbroję, dlatego że nie mam zewnętrznych pylonów. Włączam teraz stabilizator lotu. Tutaj on, ta lampka się świeci. I ostatnią rzeczą, e, wysokościomierz radarowy. On chwilę tam sobie sprawdza swoje systemy i się cofnie. E, żeby ustawić, klikam sobie tutaj scrollem na, ten, na to pokrętło lub po prostu nim przejeżdżam, e, trzymając lewym przyciskiem myszy. Przestawię się jeszcze na, e, drugie siedzenie i warto włączyć, e, flary, Commands on i tylko klikam raz prawym przyciskiem myszy i drugi raz prawym przyciskiem myszy i w tym momencie, jeżeli naży-, użyję przycisku strzelania flarami, wypadnie po jednej flarze z każdej strony śmigłowca. Start śmigłowca pokażę już w kolejnej lekcji.